Śnieg sypał od 3 dni, bezlitosna, biała kurtyna, która odcięła małą chatę Tomasza od reszty świata. Dla niego i jego 6-letniej córki, Zosi, nie była to nowość. Zima w górach rządziła się swoimi prawami, a oni nauczyli się je szanować. Tomasz, człowiek, którego dłonie znały słoje każdego drzewa w promieniu kilometra, znajdował w tej izolacji rodzaj surowego spokoju. Dłuto w jego ręku poruszało się z pewnością, uwalniając z kawałka lipowego drewna kształt ptaka o rozpostartych skrzydłach. Każdy ruch był medytacją, sposobem na uciszenie wspomnień, które wyły głośniej niż wiatr za oknem. Zosia siedziała przy kominku, rysując kredkami na kartce papieru. Jej mały, skupiony świat składał się z ciepła ognia, zapachu drewna i cichej obecności ojca. Była jego słońcem, jedynym powodem, dla którego jego własny świat nie zamarzł na kość lata temu, kiedy stracił jej matkę. Od tamtej pory żył w dobrowolnym wygnaniu, chroniąc córkę przed światem, który jemu samemu przyniósł tylko ból. Wierzył, że prostota i cisza gór są najlepszym, co może jej ofiarować. Nagle ich spokój przerwało gwałtowne, rozpaczliwe wycie wiatru, które brzmiało inaczej niż zwykle. A potem dołączył do niego inny dźwięk, głuchy, metaliczny huk, który przetoczył się echem po dolinie. Tomasz zamarł, dłuto zawisło w powietrzu. To nie był odgłos łamiącego się drzewa. To był dźwięk cywilizacji, która wtargnęła w ich azyl. Zosia podniosła głowę, jej wielkie, brązowe oczy wypełniły się niepokojem. Tatusiu, co to było? Tomasz odłożył narzędzia. Zostań tutaj, kochanie. Zamknij drzwi na zasuwę i nie otwieraj nikomu. Jego głos był spokojny, ale w środku czuł narastający lód. Naciągnął grubą kurtkę, wełnianą czapkę i wyszedł w biel. Wiatr uderzył go z siłą fizycznego ciosu, a wirujące płatki śniegu oślepiały go. Podążał w kierunku, z którego dobiegł dźwięk, brnąc przez zaspy sięgające mu do kolan. Po kilkunastu minutach zobaczył to. Czarny, luksusowy samochód, wbity w potężną sosnę na skraju drogi, która ledwo zasługiwała na miano drogi. Jedne drzwi były otwarte, jakby ktoś próbował się wydostać. Ślady stóp, już prawie niewidoczne pod świeżym śniegiem, prowadziły chaotycznie w głąb lasu. Poczuł ukłucie strachu. Ktokolwiek to był, w takim stroju, w jakim prawdopodobnie przyjechał, nie miał szans w tej zamieci. Ruszył za śladami, a jego serce biło ciężko w piersi. To nie była jego sprawa. Mógł zawrócić, udawać, że nic nie widział. Ale obraz Zosi czekającej w ciepłej chacie nie pozwolił mu na to. Nie mógł zostawić kogoś na pewną śmierć. Znalazł ją kilkadziesiąt metrów dalej. Leżała twarzą w śniegu, nieruchoma postać w cienkim, eleganckim płaszczu i butach na obcasie, absurdalnych w tym krajobrazie. Ciemne włosy rozsypały się wokół jej głowy jak plama atramentu na białej kartce. Przez chwilę myślał, że jest za późno.
Ale kiedy ją odwrócił, zobaczył płytki ruch klatki piersiowej i poczuł ledwo wyczuwalny oddech na swojej dłoni. Była nieprzytomna, a jej skóra miała niezdrowy, sinawy odcień. Nie zastanawiał się dłużej. Podniósł ją, była zaskakująco lekka i ruszył z powrotem do chaty, walcząc z wiatrem i ciężarem w ramionach. Kiedy wreszcie dotarł do drzwi i wpadł do środka, Zosia krzyknęła z zaskoczenia. Położył kobietę na dywanie przed kominkiem, z dala od bezpośredniego żaru. Była przemoczona i lodowata. Tatusiu, kim ona jest? Szepnęła Zosia, przywierając do jego nogi. Nie wiem, skarbie. Potrzebuję pomocy. Pracował szybko i metodycznie. Zdjął z niej mokre ubrania, zastępując je swoimi najgrubszymi wełnianymi kocami. Jej dłonie i stopy były niebezpiecznie blade. Rozcierał je delikatnie, próbując przywrócić krążenie. Na jej skroni zauważył ciemne zasinienie i niewielkie rozcięcie. Musiała uderzyć się w głowę. Przez następną godzinę czuwał nad nią, podczas gdy Zosia w milczeniu obserwowała go z kąta. Wprowadził do swojego sanktuarium chaos, nieznajomą, która mogła przynieść ze sobą wszystko to, przed czym uciekał. Obudziła się nagle, gwałtownie łapiąc powietrze. Jej oczy w kolorze burzowego nieba otworzyły się szeroko, pełne paniki i dezorientacji. Próbowała usiąść, ale syknęła z bólu i opadła z powrotem. Spokojnie, jest pani bezpieczna, powiedział Tomasz tak łagodnie, jak potrafił. Spojrzała na niego, potem na Zosię, na surowe, drewniane ściany chaty i ogień w kominku. W jej oczach nie było rozpoznania. Była tylko czysta, pierwotna pustka. Gdzie ja jestem? Co się stało? Jej głos był słaby, ochrypły. Miała pani wypadek. Znalazłem panią w śniegu. Jest pani w moim domu, w górach. Dotknęła dłonią czoła, marszcząc brwi w wysiłku. Wypadek. Ja nie pamiętam. Spojrzała na niego ponownie, a w jej oczach pojawił się nowy, głębszy strach. Nie pamiętam niczego. Nie wiem, kim jestem. Słowa te zawisły w ciepłym powietrzu chaty, ciężkie i zimne jak kamień. Tomasz poczuł, jak jego uporządkowany, samotny świat zaczyna pękać. Burza na zewnątrz szalała, ale prawdziwy sztorm dopiero zaczynał się w środku. Kobieta bez przeszłości, on z przeszłością, od której nie mógł uciec, i mała dziewczynka, która patrzyła na nieznajomą z mieszaniną lęku i fascynacji. Zabranie jej do domu nie było już tylko aktem ratunku. Stawało się początkiem czegoś, czego nie potrafił jeszcze nazwać, ale co już czuł, że odmieni wszystko.
Przez następne dni burza nie ustępowała, więżąc ich troje w drewnianej arce pośród białego oceanu. Telefon nieznajomej był zniszczony, a w jej torebce, oprócz standardowych drobiazgów, znaleźli tylko wizytownik z wytłoczonym jednym słowem – Ewa. Żadnego nazwiska, żadnego adresu. Dla Zosi stała się po prostu panią Ewą. Ewa, jak ją teraz nazywali, była cicha i zagubiona. Poruszała się po chacie z ostrożnością gościa, który boi się cokolwiek zniszczyć. Ból głowy powoli ustępował, ale amnezja trzymała ją w żelaznym uścisku. Godzinami wpatrywała się w ogień, próbując odnaleźć w płomieniach choćby strzęp wspomnienia. Tomasz obserwował ją z dystansu, rozdarty między współczuciem a instynktowną potrzebą ochrony swojej przestrzeni. Widział w niej jednak coś więcej niż tylko ofiarę. Sposób, w jaki składała koc, precyzja, z jaką układała naczynia, świadczyły o kimś zorganizowanym i zdyscyplinowanym. Kiedy Zosia pokazała jej swoje rysunki, Ewa przyjrzała im się z autentycznym zainteresowaniem, a jej komentarze były inteligentne i trafne. Powoli, nieśmiało, zaczęła się otwierać. Pewnego popołudnia, kiedy Tomasz rzeźbił, Zosia podeszła do Ewy z książką. Poczytasz mi? Ewa zawahała się, ale wzięła książkę. Zaczęła czytać, a jej głos, początkowo niepewny, nabrał siły i melodyjności. Opowiadała historię o zagubionym lwiątku z taką pasją, że nawet Tomasz przestał pracować i zasłuchał się. Patrzył na Zosię, wtuloną w bok Ewy, z twarzą rozjaśnioną czystym, dziecięcym szczęściem. Był to widok, którego nie widział od lat. Widok, który jednocześnie ogrzewał i ranił jego serce. Czuł się jak zdrajca wobec pamięci swojej żony, a jednocześnie pragnął tej sceny bardziej niż czegokolwiek innego. Kiedy burza wreszcie ucichła, Tomasz wiedział, że musi pojechać do miasta. Potrzebowali zapasów, a on musiał spróbować dowiedzieć się czegoś o Ewie. Zostawił ją z Zosią, nie bez pewnego niepokoju, ale widok ich spokojnej interakcji uspokoił go. Miasteczko na dole wydawało się innym światem. W lokalnym sklepie, czekając w kolejce, zobaczył włączony telewizor. Wiadomości. Na ekranie pojawiło się zdjęcie kobiety, którą zostawił w swoim domu. Podpis głosił: Ewa Nowak, prezes zarządu Nowak Enterprises, zaginiona po wypadku samochodowym w górach. Poszukiwania zostały wstrzymane z powodu złych warunków pogodowych. Władze obawiają się najgorszego. Tomasz poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Pani Ewa była prezesem potężnej firmy. To wyjaśniało drogie ubranie i samochód. Ale to nie wszystko. Reporter wspomniał o jej zastępcy, Marku Brzezińskim, który tymczasowo przejął stery w firmie i już zdążył podjąć kilka kontrowersyjnych decyzji. Coś w tonie reportera, jakaś nuta sugestii, sprawiła, że włosy zjeżyły się Tomaszowi na karku. Wypadek w środku zamieci, na ledwo przejezdnej drodze, z dala od jakiejkolwiek głównej trasy.
To nie wyglądało na przypadek. Wrócił do chaty z sercem ciężkim od złych przeczuć. Ewa nie była tylko ofiarą amnezji. Była kimś, kogo być może ktoś chciał się pozbyć. Jego mały, bezpieczny świat właśnie stał się śmiertelnie niebezpieczny. Zastał Ewę i Zosię przy stole, lepiące figurki z masy solnej. Śmiały się, a widok ten na chwilę rozproszył jego mrok. Ale wiedział, że nie może dłużej ukrywać prawdy. Kiedy Zosia poszła spać, usiadł naprzeciwko Ewy przy kominku. Dowiedziałem się, kim jesteś, powiedział cicho. Opowiedział jej wszystko, co zobaczył w wiadomościach. Ewa słuchała w milczeniu, jej twarz stawała się coraz błędsza. Nazwisko Ewa Nowak i nazwa firmy nie wywołały żadnego błysku w jej oczach. To były tylko słowa, puste etykiety. Ale informacja o wypadku i podejrzeniach, które się z nim wiązały, wstrząsnęła nią do głębi. Więc ktoś mógł chcieć mojej śmierci. Wyszeptała, a jej głos drżał. Nie wiem na pewno. Ale to wygląda bardzo podejrzanie. Tomasz spojrzał na nią. Widział strach w jej oczach, ale też iskrę determinacji. To nie była kobieta, która łatwo się poddaje, nawet jeśli nie wiedziała, kim jest. W tym momencie podjął decyzję. Mógł ją odwieźć na najbliższy posterunek policji, zostawić ją systemowi i wrócić do swojej samotni. To byłaby rozsądna, bezpieczna opcja. Ale patrząc na nią, bezbronną, a jednocześnie silną, wiedział, że nie może tego zrobić. Była w jego domu, pod jego opieką. Zosia ją pokochała. On sam czuł coś, czego nie chciał jeszcze nazwać. Zostaniesz tutaj, powiedział, a jego głos był twardszy, niż zamierzał. Dopóki nie będziemy wiedzieć, komu można ufać. Tutaj jesteś bezpieczna. Będę cię chronił. Ewa podniosła na niego wzrok, a w jej oczach pojawiły się łzy. Ale to nie były łzy strachu, tylko ulgi. Po raz pierwszy od przebudzenia poczuła, że nie jest sama. Skinęła głową. Dziękuję, Tomaszu. To była obietnica. Punkt bez powrotu. Tomasz, człowiek, który uciekł od świata, właśnie wypowiedział mu wojnę, by chronić kobietę bez przeszłości. Jego spokojne życie w górach dobiegło końca. Dni, które nastąpiły, były dziwną mieszanką domowej sielanki i rosnącego napięcia. Tomasz uczył Ewę rąbać drewno i rozpoznawać tropy zwierząt. Ewa ze swoją wrodzoną inteligencją szybko się uczyła. Pomagała mu w prostych pracach, a wieczorami czytała Zosi, aż mała zasypiała z uśmiechem na ustach. Pomiędzy Tomaszem a Ewą narodziła się cicha więź, zbudowana na wspólnych posiłkach, krótkich rozmowach i długich spojrzeniach przy kominku. Tomasz walczył sam ze sobą. Każdy uśmiech Ewy, każdy jej gest troski wobec Zosi, burzył kolejny mur wokół jego serca.
Zaczynał przypominać sobie, jak to jest czuć coś więcej niż tylko obowiązek i żal. Bał się tego uczucia, bał się, że historia znów się powtórzy, że znów kogoś straci. Pewnego dnia, pracując nad uszkodzonym telefonem Ewy, udało mu się odzyskać dane z karty SIM. Wśród kontaktów i wiadomości znalazł plik audio, nagrany na kilka godzin przed wypadkiem. To była notatka głosowa, którą Ewa nagrała dla siebie. Włączył ją. Głos Ewy, pewny siebie i stanowczy głos prezesa wypełnił chatę. Notatka na spotkanie z Radą Nadzorczą. Marek Brzeziński. Odkryłam poważne nieprawidłowości w przepływach finansowych związanych z projektem Feniks. Transfery na zagraniczne konta, fałszywe faktury. Wygląda na zorganizowaną defraudację na wielką skalę. Mam dowody. Jadę na spotkanie z prywatnym audytorem, żeby je potwierdzić. Marek nie może się o tym dowiedzieć, zanim nie przedstawię wszystkiego Radzie. Jest zbyt niebezpieczny. Nagranie urwało się gwałtownie. Tomasz zamarł. Mieli dowód. To nie był wypadek. To była próba morderstwa. Pokazał nagranie Ewie. Słuchając swojego własnego, obcego głosu, zadrżała. Wspomnienia wciąż nie wracały, ale prawda uderzyła ją z całą mocą. Wiedziała, co musi zrobić. Muszę wrócić, powiedziała, a w jej oczach płonął ogień. Muszę go powstrzymać. On niszczy firmę, którą budował mój ojciec. I próbował mnie zabić. Tomasz wiedział, że ma rację. Czas ukrywania się minął. Spojrzał na swoje dłonie, stworzone do rzeźbienia, a nie do walki. Ale wiedział, że musi walczyć. Dla niej. Pojadę z tobą, powiedział. Nie zostawię cię samej. Przygotowania były szybkie i nerwowe. Tomasz skontaktował się z jedyną osobą, której ufał ze swojej przeszłości, starym przyjacielem, prawnikiem. Wyjaśnił mu sytuację i poprosił o pomoc w zorganizowaniu wejścia na nadzwyczajne walne zgromadzenie akcjonariuszy, które, jak się dowiedzieli, Marek zwołał, by ostatecznie przejąć kontrolę nad firmą. Tomasz musiał użyć prawie wszystkich swoich oszczędności, które gromadził na przyszłość Zosi, by kupić minimalny pakiet akcji dający prawo wstępu. Dzień konfrontacji nadszedł zbyt szybko. Zostawili Zosię pod opieką żony prawnika, obiecując, że wrócą. Jadąc do miasta, Tomasz widział, jak Ewa z każdym kilometrem zmienia się. Niepewność zastępowała stalowa determinacja. Choć jej pamięć była wciąż dziurawa, instynkt lidera brał górę. Sala konferencyjna była zimna i sterylna, pełna ludzi w drogich garniturach, których twarze wyrażały chciwość i obojętność. Marek Brzeziński stał na podium, pławiąc się w swojej nowo zdobytej władzy. Jego przemówienie było pełne fałszywego żalu po stracie Ewy i obietnic świetlanej przyszłości pod jego kierownictwem.
Wtedy otworzyły się drzwi. Weszli Ewa i Tomasz. W sali zapadła grobowa cisza. Twarze wszystkich zwróciły się w ich stronę. Marek zbladł, jakby zobaczył ducha. Przez chwilę wyglądał, jakby miał zemdleć. Ewa, to niemożliwe, wyjąkał. A jednak, Marku, powiedziała Ewa, a jej głos, choć cichy, niósł się po całej sali. Podeszła do podium, a Tomasz szedł tuż za nią, jego obecność była jej cichym wsparciem. Słyszałam, że świetnie się bawisz, zarządzając moją firmą. Ale obawiam się, że twoje rządy dobiegły końca. Marek szybko odzyskał rezon. Ochrona! Proszę wyprowadzić tę kobietę. To jakaś oszustka. Wszyscy wiemy, że Ewa nie żyje. Ale nikt się nie poruszył. Wszyscy patrzyli na Ewę, na jej znajomą twarz, na ogień w jej oczach. Nie jestem oszustką. Ale ty jesteś złodziejem i mordercą, powiedziała Ewa, patrząc mu prosto w oczy. Zwróciła się do akcjonariuszy. Ten człowiek przez lata okradał firmę. A kiedy byłam bliska odkrycia prawdy, próbował mnie zabić, pozorując wypadek samochodowy. W sali podniósł się szmer. Marek śmiał się nerwowo. Absurd. Gdzie masz dowody? Wtedy Tomasz zrobił krok do przodu. W dłoni trzymał mały odtwarzacz. Nacisnął przycisk. Głos Ewy sprzed wypadku wypełnił salę, demaskując każdy szczegół planu Marka. Kiedy nagranie ucichło, twarz Marka była maską nienawiści i paniki. Próbował uciec, ale prawnik Tomasza już dał znać wezwanej wcześniej policji. Funkcjonariusze weszli do sali i skuli go. Jego era dobiegła końca. W chaosie, który nastąpił, Ewa odwróciła się od wszystkich. Jej oczy odnalazły Tomasza. Podeszła do niego i, nie zważając na dziesiątki par oczu, objęła go mocno. Wtuliła twarz w jego ramię, a jej ciałem wstrząsnął szloch ulgi. Uratowałeś mnie, wyszeptała. W każdy możliwy sposób. Tomasz objął ją, czując, jak ostatni lód w jego sercu wreszcie topnieje. W tej zimnej, korporacyjnej sali, pośród rekinów biznesu, odnalazł coś, co dawno uznał za stracone: ciepło, połączenie, nadzieję. Wiedział, że nic już nie będzie takie samo. Minął rok. Wiatr wciąż gwizdał w górach, ale teraz brzmiał jak melodia, a nie lament. Chata Tomasza rozrosła się, dobudowano do niej jasne, przeszklone skrzydło, które służyło Ewie za biuro, z którego zarządzała swoją firmą, łącząc się ze światem za pomocą satelitarnego internetu. Zrezygnowała z codziennej obecności w mieście, znajdując nowy, zdrowszy balans. W ogrodzie, który razem założyli, Ewa i Zosia sadziły tulipany. Śmiech dziewczynki odbijał się echem od zboczy gór. Tomasz siedział na werandzie, kończąc rzeźbę. Nie był to już samotny ptak, ale trzy splecione ze sobą postacie: mężczyzna, kobieta i dziecko.
Jego dłonie poruszały się z tą samą precyzją, ale teraz w jego pracy była radość, a nie ucieczka. Wspomnienia Ewy wracały powoli, fragmentarycznie. Pamiętała swoje dzieciństwo, studia, walkę o firmę ojca. Ale okres tuż przed wypadkiem i sam wypadek pozostały czarną dziurą. Może tak było lepiej. Zamiast tego miała nowe wspomnienia, pierwsze ognisko, smak zupy gotowanej przez Tomasza, dotyk jego dłoni, kiedy uczył ją trzymać dłuto, śmiech Zosi. To były wspomnienia, na których zbudowała swoje nowe życie. Wieczorem usiedli razem do kolacji. Nie byli już tylko trojgiem ludzi pod jednym dachem. Byli rodziną. Rodziną z wyboru, zrodzoną z zamieci, niebezpieczeństwa i cichego zrozumienia. Rozmawiali o dniu, o planach na przyszłość, o małych, zwykłych rzeczach, które składają się na szczęście. Po kolacji, kiedy Zosia już spała, Tomasz i Ewa wyszli na werandę. Nocne niebo było czyste, usiane milionami gwiazd. Ewa oparła głowę na jego ramieniu. Czasami zastanawiam się, kim byłabym, gdybym nigdy nie miała tego wypadku, powiedziała cicho. Byłam tak skupiona na pracy, na sukcesie. Samotna w tłumie. Myślę, że tamta Ewa Nowak nie była szczęśliwa. A ta? Zapytał Tomasz, a jego serce zabiło mocniej. Ewa podniosła głowę i spojrzała mu w oczy. W jej spojrzeniu była cała miłość i wdzięczność świata. Ta Ewa Nowak znalazła wszystko, czego nie wiedziała, że szuka. Znalazła dom. Pochylił się i pocałował ją. To nie był pocałunek pełen gwałtownej namiętności, ale czułości, pewności i obietnicy. Obietnicy wspólnych poranków, cichych wieczorów i życia wypełnionego sensem. Patrząc na oświetloną chatę, na śpiącą w środku córkę i kobietę, którą kochał, w ramionach, Tomasz zrozumiał. Przez lata myślał, że chroni Zosię przed światem. Ale tak naprawdę chronił samego siebie przed życiem. Ewa, kobieta, która spadła z nieba wprost w jego śnieżną pustelnię, nie zniszczyła jego azylu. Ona go dopełniła. Nauczyła go, że prawdziwym schronieniem nie są drewniane ściany, ale otwarte serce. Samotny ojciec znalazł w śniegu nie tylko zagubioną kobietę. Znalazł odkupienie, miłość i drogę powrotną do domu.